I dzisiaj wzięła się za wbijanie śledzików. Dzisiaj się nie możemy kompletnie zorganizować. Próbujemy zrobić obiad, a co chwilę nam czegoś brakuje. Zabrakło nam już cebuli. Okazało się, że nie. A także jest tutaj możliwość skorzystania z kuchenki na prąd, żeby sobie coś ugotować. Podmuchamy. Mamy takie specjalne plasterki, które od razu uśmierzają ból. Przed każdym bungalowem jest stoliczek i krzesła, a także suszarka na ubrania. Wchodzimy sobie tutaj na górę. Kolejny dzień. Pierwszy poranek na nowym kempingu. Pierwsza kawka i pierwsze kakao.
Jeszcze mamy trochę roboty tutaj, żeby się ogarnąć.
Wow! No to jemy.
I siedzimy sobie tutaj, pijemy kaweczkę, a dziewczyny poszły na ulicę się bawić. Chodź, Sara.
Ostatnio Elena coraz częściej pyta, co może zrobić, żeby nam pomóc. I dzisiaj wzięła się za wbijanie śledzików. A tata będzie jeszcze przyczepiał tutaj linki do przedsionka.
Tata, że niedługo będę tylko kierował. Mam pracownika.
No jedyny problem, jaki mamy teraz, to jest nasz uciekinier.
Jest godzina 11. Idziemy na plażę sprawdzić wodę.
Elena już sprawdzała. To ona nas namówiła na tą kąpiel.
Tak jest, Elena nie może się doczekać, a plażę mamy od razu.
Tato, pamiętasz, jak nurkowałeś?
Sara nam akurat zasnęła, wykorzystamy to chwilkę, żebyśmy mogli się wykąpać. Skakujemy. Ale woda jest tutaj wyjątkowo słona. Bomba! Dzień dobry, Sara. Sara się obudziła. Elena tutaj zajada po kąpieli. A Dimitar tym razem wykorzystuje chwilę i pływa tam. Nie wiem, czy go dobrze widać, ale fale się zrobiły większe teraz. Plaża jest tutaj bardzo ładna. Tam z daleka widać takie piękne klify. A tutaj plaża się ciągnie. My jesteśmy tu, tu jest nasza restauracja kempingowa. A tam za tak zwanym winklem widzę jeszcze jeden chyba kemping lub hotel. Tam też jest restauracja i parasole. High life! Ja teraz idę też do dziewczynek, coś zjemy i potem pojedziemy może na jakieś zakupy lub coś. Wyszedł z morza Posejdon. I poszła.
Jak było, Sara? Opowiadaj. Fajnie?
Jogurt najważniejszy. Dzisiaj się nie możemy kompletnie zorganizować. Próbujemy zrobić obiad, a co chwilę nam czegoś brakuje. Zabrakło nam już cebuli. Okazało się, że nie mamy też makaronu. A teraz, kiedy już miałam zacząć gotować, okazało się, że nie mamy oleju. Idę więc znowu do sklepu. Nasza alejka to alejka D, a mini market znajduje się od razu tutaj. Tam widać już takie kolorowe piłki na zewnątrz. I jest bardzo dobrze zaopatrzony. Brakuje może tylko mięsa, ale większej rzeczy tutaj jest. Teraz pójdę znaleźć tutaj olej. Tutaj są sery, wędliny, wszystkie niezbędne naprawdę rzeczy, napoje, jajka, warzywa i owoce jest taki mały wybór. I wszystko, czego nam zabraknie, tak jak na przykład jakieś preparaty na komary, tak jak wczoraj musiałam kupić. Wszystkie przybory higieniczne, absolutnie wszystko, wszystko można tutaj kupić. Jestem też zadowolona, bo są pieluchy, gdyby nam zabrakło. Nie ma niestety jedzenia dla dzieci w słoiczkach. To była jedyna rzecz, której zabrakło. A ja szukam oleju. Tutaj są makarony, ocet i olej. Wezmę taki zwykły, słonecznikowy. Okej. Są też tutaj pamiątki. Gdyby nam zabrakło talerzy i szklanek, to również można tutaj kupić. Ale są również zabawki i obiecałam dzisiaj Elenie też piłkę. Idę do kasy. Mogę teraz iść już gotować obiad. Dzisiaj planujemy makaron z tuńczykiem, czyli nasze standardowe danie kempingowe. No, musimy na nowo wejść w ten tryb po 10-dniowej rozpuście w <laughs> Macedonii. I już jestem tutaj przy naszej przyczepie. Tutaj w kuchni już elektrycznej gotuje się woda na makaron. I takie są plusy posiadania dwóch kuchni. Na drugiej kuchni będzie się robił od razu sos.
Alo, dzieci, nie podjadajcie. Jak tam, dzieciaki, smakuje?
Dobry makaronik?
Sara, jak tam smakuje?
Wow. Wow.
Sara już zjadła wszystko, jak widać.
O, smerfetko smakuje. Co robicie, Elena?
Ja myję balona, bo jest brudne.
Myjesz balona, bo jest brudny. A Sara co robi tutaj, wyprawia? Sara, gdzie tam poszłaś?
Myju, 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 myju. Mama, mama.
Mymy. Mama poszła zmywać, a my idziemy sprawdzić, jak ona zmywa, tak? No już spotkaliśmy mamę po drodze. Nie zdążyliśmy zobaczyć, jak zmywa.
Obiad już zjedzony, a teraz czas na deser.
Co, Elena? O, a gdzie są nasze lody?
Tada!
<laughs>
To jest deser, który zrobiła babcia wczoraj, tak Elena?
Ojeju! Jeju!
No to jemy.
Yummy, yummy.
A gdzie tam siedzisz?
Jest już godzina 20. Planowaliśmy dzisiaj po obiedzie pójść jeszcze na plażę, przejść się plażą, zobaczyć, co jest w okolicy. Natomiast dziewczynki się pospały. I teraz już jest tylko relaks i zabawa w przyczepie.
No, mieliśmy iść na ryby, ale Elena spała cały dzień. Jutro pójdziemy na ryby, Elena? Tak, dobra, wędka jest przygotowana, wszystko jest gotowe.
Kolejny dzień, my już kaweczka. Niektórzy to już nawet po. Wczoraj w nocy potwornie wiało. Elena więc tutaj zamiata
Listy.
liście, a Sara jak zwykle nie może usiedzieć w miejscu, odkąd się nauczyła chodzić. Na plaży tutaj od rana trwa dzisiaj akcja porządkowa. Był bardzo mocny sztorm, bardzo duże fale, w nocy było słychać ogromny wiatr. Bardzo dużo glonów wyszło właśnie na plażę, ale tutaj widać bardzo, bardzo dbają o to, żeby był porządek. I Dimitar mówi, już o 6 rano był na plaży, już zaczyna się właśnie, osoby tutaj przyszły, żeby to wszystko poogarniać. O tak to wygląda. W ogóle bardzo blisko też jest woda. Podniesione są tutaj wszystkie leżaki. Już tutaj plaża ta jest uprzątnięta, wygląda bardzo ładnie. Tam widzę, wypłynęły gdzieś jakieś rowery wodne. Woda jest bardzo brudna, bardzo wzburzona. Ale myślę, że za jakąś godzinę już będziemy mogli przyjść spokojnie na plażę. Bo pogoda zapowiada się piękna.
O.
Dzisiaj do kaweczki kanapka z dżemem. Przywiozłam w końcu kilka słoików polskiego dżemu, bo nigdzie nie mogę nigdy znaleźć dżemu bez cukru. Więc 100% owoców, same owoce.
Sama nie.
Sara się wszędzie wspina.
Tata, spójrz, co Sara zrobiła.
Idziemy pozmywać z Eleną po kolacji. Elena jeszcze tutaj dopija kakao po drodze. I tak to jest. My jesteśmy w alejce D, a w alejce C właśnie jest budynek sanitariatów. A tutaj Elena mówi, że to jest scena. I tutaj ona przychodzi i robi występy. Więc tutaj są toalety po tej stronie.
A po tej stronie są prysznice oraz miejsce do mycia naczyń. Dobrze, że już nam działa lodówka. Całe szczęście się udało ją naprawić, ale w razie czego tutaj na kempingu jest możliwość przechowywania żywności w lodówce takiej wspólnej. Jest też zamrażarka i te rzeczy są takie ogólnodostępne, bezpłatne. A także jest tutaj możliwość skorzystania z kuchenki na prąd, żeby sobie coś ugotować. Ale tutaj to już jest płatne.
Tutaj jesteś.
Tutaj jestem. Jedna moneta to jest 15 minut, chyba żetony się pobiera w recepcji. Więc są też piekarniki i kuchenki do gotowania.
I też.
O, tata nam doniósł jeszcze część do zmywania rzeczy. Jesteśmy już w miejscu, gdzie się zmywa. Bardzo ładnie tutaj jest wszystko czyściutko. Tutaj widzę, są pozostawiane jakieś książki do czytania. Sycylijki po polsku, a także znalazłam Ernesta Hemingwaya po polsku, Komu bije dzwon. A teraz zmywamy. Elena, dopijaś już kakao? Jeszcze chwilkę, dobra. To ja się zabieram tutaj za zmywanie. I już mamy wszystko gotowe. Wracamy już do naszej przyczepy.
Bye bye.
Pa, pa! Idę zorganizować śniadanie teraz dla dziewczynek. Sąsiedzi nam dzisiaj już odjechali stąd. Pozdrawiamy serdecznie.
Sara wie, jak robi. Krowa robi mu.
Mu. Brawo, Sara.
Mu. Brawo, Sara, brawo.
Niezastąpiona na wczesnych etapach życia dziecka księga dźwięków.
Koza robi me.
Wystawia język, ona i chlap.
Me.
Poranek nam tutaj się wolno ciągnie. Sara zasnęła. Dimitar pracuje tutaj nad wrzuceniem nowego filmu. Niestety internet jest bardzo wolny i ciężko to się uploaduje. A my z Eleną gramy w doble.
Dla
3, 4.
Oj, <laughs> ja te karty.
Dobra, to jedną kartę wyciągnij, drugą sobie schowaj. I co? Który symbol jest taki sam na dwóch kartach?
U mnie jest fala i u ciebie.
Brawo, Elena, znowu wygrałaś.
Nie możemy się zdecydować, jaką okładkę dodać na nowym filmie, więc dodamy 3 i YouTube wybierze nam najbardziej klikalną.
Ja już widzę chyba.
Sara już się obudziła,
Idziemy
a Elena dopiero chce zasnąć.
Nieprawda. Co, Elena, chcesz?
łowić ryby w plaży.
Łowić ryby?
Z plaży.
No dobra, będziemy dzisiaj łowić ryby, ale na razie czekamy gości. Przyjeżdżają do nas kto?
Babcia i dziadek z Macedonii.
Jej! Gdzie jest Sara?
W międzyczasie, jak oczekujemy, Elena zaczyna już gotować obiad. Co robisz, Elenko?
Strzelam skórki do śmietnika.
Tak jest. Elena obiera tu marchewkę i ziemniaka bardzo dzielnie. A Sara się wyspała, ma najlepszy humor tutaj.
Ziemniaka.
Co się stało, Elena? Pokaż. O, skaleciła się.
Tak, tak.
Jak? Elena obierała marchewkę i się skaleciła, tak? Zaraz mama naklei plasterek i będzie dobrze.
Popsikamy tutaj super, żeby nie bolało. Psik, psik. I watką umyjemy.
Jeszcze boli.
Jeszcze boli? No jeszcze raz psiknę w takim razie. Psik. Podmuchamy. Mamy takie specjalne plasterki, które od razu uśmierzają ból. O.
To ten?
No.
O,
Tak.
ja.
Od razu lepszy będzie ten paluszek. Dawaj go. Nakleimy. I pacek. I już lepiej.
Pięknie. I co, boli?
Nie.
Już nie boli.
Wszystko dobrze.
Super.
Dziękuję, mamo.
Co, Sara? My pójdziemy zobaczyć, czy dziadkowie już przyjechali?
I przyjechali dziadkowie. Nie mogliśmy się doczekać.
Tak, ja miałem iść ich szukać gdzieś w Grecji. Jest godzina 3:30, a my idziemy na obiad. Tutaj za nami, tutaj od razu jest właśnie restauracja. Idziemy?
Tak.
Aj! Więc idziemy na suwlaki. Jej!
Zobaczymy, co można zjeść tutaj w restauracji przykempingowej. Ona jest dokładnie tutaj na tyłach naszej przyczepy.
Czy ja mogę tak iść?
Możesz.
Możesz!
Jej!
Tutaj od razu mamy wejście do restauracji z widokiem na morze.
Od razu za mną. <laughs> Akurat ja nie mam tego widoku, inni mają. Jest przepiękny widok na morze, bardzo blisko. Restauracja jest otwarta od 8 do 10 na śniadanie i do 22 na obiad. Duży wybór jest przekąsek ciepłych, sałatek, dania mięsne, przykładowo to, co chcemy zamówić, czyli suwlaki są po 9 euro. Ja będę dzisiaj jadła grillowane Kalmary? Zaraz zobaczymy, co dostaniemy. A na razie nacieszymy się widokami. Sara już dostała swój posiłek. I Elena. Co jesz, Elenko?
Elena zamówiła sobie chleb.
W statku wybraliśmy nasz ulubiony bakłażan z serem i z czosnkiem.
Da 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 la da da de.
A Elena ma spaghetti.
Ya da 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 de.
I Sara ma spaghetti.
To są kalmarki i małe ośmiorniczki smażone. Zaraz będę jeść. Zobacz, jakie macki ma tutaj.
No i już mamy wszystko, dostaliśmy.
Takie szaszłyczki.
Suwlaki, tak jest. Smacznego.
Smacznego!
Smacznego.
Możemy iść?
Możemy iść, przejdziemy się jeszcze kawałek plażą w tamtą stronę do klifu.
Dobra, idziemy. Najedzony. Idziemy na spacer wzdłuż plaży.
I pomimo tej akcji porannej sprzątania plaży, niestety znowu glony wyszły. Morze jest bardzo wzburzone, kolor jest taki brązowy, ale woda jest ciepła, no tylko nie mamy odwagi się w niej wykąpać niestety.
Gdzie poszła Elena?
Nie ma to jak wakacje z dziadkami. Zjedliśmy obiad, jesteśmy już też po spacerku, po plaży i teraz idziemy do dziadków, ponieważ ten kemping oferuje nie tylko miejsca kempingowe. <laughs>
Ale też bungalowe.
Tak jest, domki do wynajęcia i w takim domku właśnie dziadkowie będą spać. Więc idziemy teraz zobaczyć, jak one wyglądają. A jeszcze dodatkowo w restauracji za 7 euro można sobie zjeść śniadanie i jutro to zrobimy, bo dziadkowie mają od razu w cenie najmu domku śniadanie. I bungalowy są też tutaj, zaraz obok budynku sanitariatów. Przed każdym bungalowem jest stoliczek i krzesła, a także suszarka na ubrania. Wchodzimy sobie tutaj na górę i od razu jest łóżko, szafa,
Lodówka, telewizor, klimatyzacja.
lodówka.
Prysznic, toaleta, umywalka, suszarka, okno.
Lampka jest.
To co, Elena, chcesz spać w przyczepie czy tutaj?
Lampka jest. Dziadkowie będą się rozpakowywać, chwilkę sobie odpoczną. Tak, jest już godzina prawie 18, więc plan na dzisiejsze popołudnie i wieczór jest taki, że jedziemy do miejscowości tutaj obok, oddalonej o 15 minut i tam się przejdziemy, są jakieś stragany podobno, może coś kupimy fajnego. Tak jak dojeżdżaliśmy, to miejscowość wyglądała na taką dosyć opuszczoną, dużo takich terenów rolniczych, a tutaj dojeżdżamy i naprawdę zaczyna się robić bardzo turystycznie. Można stanąć przy samej plaży i jesteśmy w tej miejscowości Nea Plagia. Bardzo ładny tutaj jest napis kolorowy. Od razu jest tutaj plaża, w prawo i w lewo się ciągnie. Mnóstwo parasoli, mnóstwo leżaków. Zaraz zrobimy sobie mały spacer i zobaczymy, co ta miejscowość ma do zaoferowania. I zaraz obok plaży, tak naprawdę po drugiej stronie ulicy, znajduje się mnóstwo tawern. I doszliśmy do naszego ulubionego salonu gier.
Chcesz siku?
Będziemy grać.
Tutaj next. Dawaj, Elena!
Super!
Kręć. Dobrze, tutaj jest Elena, dawaj, graj.
Dobrze, graj, żeby wpadła do bramki. Wow, pokaż ją! Brawo, idziemy, Elena, wygrałaś piłkę w tej grze. Już tutaj minęliśmy pierwszą część właśnie kawiarni, restauracji, a przed nami wyrastają kolejne atrakcje. Tutaj stragany z pamiątkami, właśnie różnymi rzeczami na plażę. A Elena też ma trochę rozrywki dla siebie. Jest plac zabaw. Bardzo fajne miasteczko. Tutaj kręci się wszędzie gyros, różne słodkości. Ja jeszcze skoczę do sklepu. Elena będzie jeszcze <laughs> jadła lody na koniec tego dnia. I to już chyba tyle na dzisiaj.